I Pan Jezus to pięknie wyjaśnia. Przychodzę, aby dać Ci pocieszenie w dążeniu do doskonałości. Oddaj się mojej woli, a osiągniesz doskonałość szybciej i bez takiego wysiłku, jaki wkładasz w walczenie z moją wolą. Dzieci, fenomenalne to jest zdanie. Moja córko, nie chodzi mi o to, że mi się sprzeciwiasz. I wy tu bądźcie też spokojni. Tylko Pan Bogu chodzi, mówię, chodzi o to, abyś wykonywał to, czego nie chcesz wykonywać z ochotą. Abyś wykonywał to, czego nie chcesz wykonywać z ochotą. W każdej sytuacji, która cię wiele kosztuje, pomyśl, że ja zapraszam cię do tego. Ja sam obarczam cię trudem wykonania tej czynności, odbycia tej rozmowy, znoszenia trudu czy niewygody. Ja sam działam wbrew twojej woli, bo w ręku trzymam życie duszy, za którą nikt nie chce pokutować, która musi zostać do piekła. Za którą nikt nie chce pokutować, a która musi zostać do piekła. Czyli Tereniu Asiu, codziennie rano przed tobą też staje Bóg z duszą, za którą nie chce nikt pokutować i musi być strącona do piekła. Musi. To jest u Boga a priori. Tylko bezinteresowne zadośćuczynienie mi za tę duszę może złagodzić moje serce i uśmierzyć sprawiedliwy ból. Tylko co ranka Pan Jezus się każdego z was pyta, czy chcesz powiedzieć mi, abym strącił tę duszę do piekła? Czy nie wolisz znieść tej niewygody z radością? I te niewygody są, moi drodzy, tu u góry wymienione. Ja obarczam cię trudem wykonywania czynności, odbycia rozmowy, znoszenia trudu czy niewygody. Kolejnej próby, która jest nie po twojej myśli, chodzi o znoszenie, kolejnego wydarzenia, które zakłóca ci twój porządek dnia, czy twój dzień jest ważniejszy od tej duszy?
Czy twój spokój i odpoczynek może równać się z życiem duszy? Jakie zadaje Bóg konkretne i bolesne pytania. Czy chcesz ryzykować jej piekło, będąc nieposłuszną w słuchaniu moich natchnień? Proszę cię, abyś przyjmowała moją wolę. Wierzyła, że jest ona czymś niezwykłym, jest ona szansą i błogosławieństwem. Codziennie Bóg przynosi mi duszę, którą można uratować. Jest tylko jeden problem, że musimy wszystkie te niedogodności z radością przyjmować. Tylko jeden problem. Proszę Cię, abyś wykonując to, co jest Ci niemiłe, uśmiechała się już na samą myśl o tym, że trzymasz w ręku duszę. Nie jest to fenomenalne? I za Twój mały wysiłek uczyniony z miłością dam jej nowe życie. Nowe życie, w którym będzie mogła odpokutować swoje winy. Żebyście znów nie myśleli, że my, Bóg nasz bronuje, orze i twoja ofiara i taki jakiś tam Stasiu z Lubelszczyzny z Afryką ma nowe życie. Nie, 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 nie. Bóg mu da łaskę, otworzy mu oczy i woreczek z cementem na pewno na plecy da i 100% pod górkę. Żadnych tramwajów nie będzie, żadnych przystanków dzieci, to ziemia piaszczysta, sawanna w najlepszym układzie i się módl, żeby była w porze deszczowej. Bo jak w innej, to poczujesz smak. Co to jest zadośćuczynić za swoje winy? Czyli powtarzam, i za twój mały wysiłek uczyniony z miłością dam jej nowe życie, w którym będzie mogła odpokutować swoje winy i zobaczyć mnie w niebie. To też może być, wiecie, łaska w godzinie śmierci. Bo ze w czysto odpokutuje. Dziecko moje. I to Pan to wyjaśnia. Czy to za mało, aby wywołać twój uśmiech? Czy to za mało, aby wywołać twój uśmiech? Dziecko moje, kocham cię całą mocą mojego miłosiernego serca i miłość tę wlewam na duszę, za którą przyjmujesz pokutę.
Dzieci, przyjęcie pokuty. Takie proste. To już Bóg nie mówi o poście. Zwykła pokuta, która się nazywa przyjęcie tego, czego nie chcę. Takiej definicji pokuty, dzieci, jeszcze nie miałem. Pamiętaj, aby żyć świadomie, wierząc, że każdy twój wysiłek jest doskonale wliczony w dzieło zbawienia dusz. Potrzebuję każdego. Każdego wysiłku, Bóg mówi. Ciągle wam powtarzałem, ile my przeleżeli, przebąkowali lat życia naszego, że nic, rozumiecie? Zjadł i nie ma, zjadł i nie ma. I nam gadali, a będziesz miał taki kurs, takie oceny, będziesz miał stopnie naukowe, będziesz miał wszystko. No i co? Co mamy? Żadna rzecz ofiarowana mi nie marnuje się, choćby najmniejsza. Oko moje doskonale dostrzega te okruchy miłości i nie pozwala, aby choć jeden z nich uszedł niezauważony. Córko, pragnę Twojej woli czynienia tego, co Ci powierzyłem. Zadbam o to, abyś zauważyła każdą z tych chwil, a Ty zadbaj o to, abyś zawsze wówczas uśmiechała się i spoglądała w niebo. I szeptała: dziękuję Ci, Jezu. Powtórzcie.
Dziękuję Ci, Jezu.
Uratuj tę duszę.
Uratuj tę duszę.
A ja z radością
A ja z radością wykonam to,
wykonam to, co macie, o co mnie dla niej prosisz.
O co mnie dla niej prosisz.